Dane są trzy wierzchołki równoległoboku A B C D. Punkt A o współrzędnych minus pięć, minus dwa, punkt B o współrzędnych trzy i jeden i punkt D o współrzędnych minus dwa i pięć. Wyznacz wierzchołek C oraz punkt przecięcia przekątnych tej figury. Zaczynam od rysunku poglądowego. Równoległobok najczęściej rysujemy mniej więcej tak. Bardzo istotna tu jest nazwa, to jest równoległobok A B C D. Czyli jeżeli tu zaczynamy od punktu A, to musimy sobie narzucić kierunek. Albo idziemy zgodnie z ruchem wskazówek zegara, albo przeciwnie do ruchu wskazówek zegara. No najczęściej idziemy przeciwnie do ruchu wskazówek zegara, czyli tu będzie punkt B, tu będzie punkt C i tu będzie punkt D. Niektóre współrzędne mamy, niektórych nie mamy. No wpiszemy sobie punkt A ma współrzędne minus pięć i minus dwa, punkt B ma współrzędne trzy i jeden, C nie mamy, nazwiemy sobie x punktu C oraz y punktu C, a punkt D mamy minus dwa i pięć. Opisaliśmy figurę równoległobok i teraz pierwszym etapem zadania będzie wyznaczenie współrzędnych wierzchołka C. Jak znajdziemy? No, myślę, że wykorzystamy jedną z takich najbardziej podstawowych własności równoległoboku, czyli to, że boki leżące naprzeciwko siebie są równoległe i tej samej długości. Na przykład bok A B i bok D C, albo bok A D i bok B C. Którą parę będziemy rozpatrywać? Wszystko jedno. Tylko jak to wykorzystamy, żeby jak najmniej się napracować? Wydaje mi się, że chyba najłatwiej tu będzie stworzyć po prostu dwa wektory. Jeżeli narysuję sobie wektor A B, a po drugiej stronie wektor D C, No to przeanalizujmy te dwa wektory. One są równoległe, równej długości i mają ten sam zwrot. A skoro tak, to mogę powiedzieć, że wektor D C, ten u góry, ponieważ tam jest niewiadoma, wektor D C jest równy wektorowi A B. Jest równy. Mają ten sam kierunek, tę samą długość i ten sam zwrot. To jak stworzyłbym wektor D C? Tworzenie jest następujące. Ponieważ punkt D jest początkiem, C jest końcem, zawsze tworzymy jako koniec minus początek. Koniec minus początek. Tak robimy ze współrzędnymi x-owymi. X C odjąć minus dwa. To jest pierwsza współrzędna tego wektora, a druga odpowiednio koniec minus początek, czyli Y C odjąć pięć. To jest wektor D C. Ma być to równe wektorowi A B i znowu punkt A jest początkiem, punkt B jest końcem. Zasada koniec minus początek. Koniec minus początek. trzy odjąć minus pięć. I to samo z y-owymi. Koniec minus początek. jeden odjąć minus dwa. Doprowadźmy w najprostszej postaci. X C dodać dwa. Tu przepisujemy, a po prawej stronie trzy odjąć minus pięć, te dwa minusy dają plus, trzy plus pięć to będzie osiem. jeden odjąć minus dwa, ta sama zasada, czyli będzie jeden plus dwa, czyli trzy. I skoro te wielkości, te dwa wektory są równe, to znaczy, że pierwsza współrzędna ma być równa pierwszej współrzędnej, czyli X C dodać dwa ma być równe osiem, natomiast druga współrzędna ma być równa drugiej współrzędnej, czyli Y C odjąć pięć ma być równe trzy.
No i widzimy, że z tego wyznaczymy brakujący tutaj współrzędne szukanego punktu C. Czyli X C będzie równe. No dwójkę po przerzuceniu z minusem to będzie osiem, odjąć dwa, czyli sześć, a minus pięć tu przerzucamy, to będzie trójka plus pięć, czyli będzie osiem. Stąd wyznaczamy już punkt C, który ma współrzędne sześć i osiem. I wierzchołek C jako pierwszy etap zadania już mamy. Jak znajdziemy punkt przecięcia przekątnych? No, jedna przekątna i druga przekątna w równoległoboku. Bardzo ważna jest zasada taka, że one przecinając się dzielą się na połowę. Czyli ten punkt jest zarówno środkiem odcinka A C, jak i odcinka B D. Którą parę weźmiemy? Wszystko jedno. Nazwiemy sobie ten punkt, powiedzmy S, i znając wzór na współrzędne środka, no może być nam łatwiej wziąć punkt B i D, bo akurat na rysunku mamy. Czyli punkt S liczyłbym tak. Współrzędna x-owa punktu B, czyli trzy, dodać współrzędna x-owa punktu D, czyli minus dwa i przez dwa. I to samo ze współrzędnymi y-owymi. jeden dodać pięć i przez dwa. No to już tylko obliczenia. Chyba w pamięci damy radę. trzy dodać minus dwa to jest jeden i przez dwa to jest jedna druga. jeden plus pięć to jest sześć, przez dwa to jest trzy. Podsumowując, brakujący wierzchołek, punkt C, w tym równoległoboku, ma współrzędne sześć i osiem, natomiast punkt przecięcia przekątnych, analizując, że to jest środek tych przekątnych, ma współrzędne jedna druga i trzy.